BBS, witam, witam, łobaben, zapraszam na mój kanał tego typu, dziękuję, że udostępniacie, bardzo się cieszę, tego typu, wow, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, właśnie, trzeba iść do przodu, widzowie, tego typu, właśnie, nie do tyłu, tego typu. Słuchajcie, jest taka informacja dla was, w ogóle dla wszystkich ogólnie, tego typu, bo są jakieś niejasności, a chcę jakby to wyjaśnić tego typu, słuchajcie, bo boję się wody, tam pokazały rzekomą paczkę, którą przechwycił od nas, tego typu. To skomentuję to, tego typu, że boję się wody, po prostu sam sobie zrobił paczkę, żeby wam pokazać, że on mi podpierdolił. Tylko jest jeden problem. Właśnie. Jest jeden pieprzony problem. Jaki? No właśnie. W tym sensie, że boję się wody, boi się być frajerem tego typu. Sam sobie wysłał paczkę tego typu. To jest pierwszy primo. Drugi primo, jakby było to prawdą, że rzekomo przechwycił paczkę jakąś tego typu, to po drugiej stronie był u sąsiadów zobaczyć na kamerę, czy to jest prawdą. Się okazuje, że nie. Tego typu. Boję się wody. Kogo ty chciałeś wychujać? Sam siebie i swoich kolegów? Czy mnie chciałeś wychujać? Tego typu. Boję się wody. Co? Powiedz tak szczerze i otwarcie. Boję się wody. Tego typu. Myślałeś, że ja w to uwierzę, że ty przechwyciłeś jakąś paczkę od widzów jakichś. No. To bardzo się grubo pomyliłeś. Oszukałeś wszystkich dookoła i sam siebie. Tego typu. Boję się wody. I pamiętaj, boję się wody. Ja za tobą chodzę. Tego typu. Nie to, że tylko ja. Inni za tobą też sprawdzają. Tego typu. Boję się wody. To wiesz, nie kombinuj w to, że o, bo przechwyciłeś paczkę i inne rzeczy, wow, tego typu. Bo pamiętaj, wydam cię. Boję się wody.
Publicznie. Chcesz mieć przesrane? Boję się wody? Odpowiedz na to pytanie. Po co ty kurwa kłamiesz dookoła ludzi, że ty przechwyciłeś paczkę jakąś tego typu? Sam sobie zrobiłeś tą paczkę i sam sobie otwierasz. Taki frajer tego typu. Widzisz, boję się wody? Jak cię rozjebałem znowu, boję się wody. Ja pierdyka. Jaki trzeba być frajerem, żeby sam sobie wysyłać paczkę? <laughs> Boję się wody. No powiedz tak szczerze, otwarcie, bo ja się zastanawiam. Kogo ty chcesz wychujać? Mnie? Czy sam siebie? Boję się wody. Czy ty się bawisz jak Wigendo Trawska, czyli Patryk? Być frajerem? Boję się wody? Może się bawisz? Jesteś frajerem. Boję się wody, co? Widzisz, chłopie, powiem ci tak. Ja ci powiem tak szczerze i otwarcie. Boję się wody. Że nie wychujałeś mnie, tylko sam siebie wychujałeś. I sam siebie jesteś frajer tego typu. Jak ty masz koło siebie debilów, którzy w to uwierzyli, to nie moja broszka. Ja w to nie uwierzyłem. Boję się wody. Widzisz? Coś ci nie wyszedł ten plan, który chciałeś zrealizować. Tego typu. Boję się wody. No właśnie. Kogo ty chciałeś wychujać? Bo mi się wydaje, sam z siebie wychujałeś. Boję się wody. A po drugie, widzowie mi osobiście dają te paczki, a nie jak ty to pokazałeś. <laughs> Widzisz? Ja się z widzami umawiam na miejsce i odbieram osobiście. No to wiesz, boję się wody, to coś ci ten plan poszedł w dupę. Boję się wody. Tego typu. No właśnie. Kogo chciałeś wychujać? Boję się wody. Powiedz tak szczerze, otwarcie, bo założyłem, że sam z siebie wychujałeś. Boję się wody. Tego typu. Krótki temat na ten temat ci mówię. Sam siebie wychujałeś. Nie mnie, tylko sam siebie. Tego typu. I cię ośmieszyłem. Znowu publicznie. Tego typu. Że jesteś frajerem. Boję się wody. Tego typu. Przegrałeś znowu. Boję się wody. Po prostu. Jesteś frajerem do końca życia. Aż do śmierci. Tego typu. Widzisz?
Ciekawy jestem, kogo chciałeś wychujać, sam siebie, nie mnie, tego typu. Absolutnie to nie łykłem. Może inni debile kogoś koło ciebie łyknęli, ale nie ja. Z tym filmikiem tego typu. Boję się wody. No i kto jest górą znowu? Takie bonzo. Frajerku. Tego typu. <laughs> Boję się wody. Buhaha. Przegrałeś. 3-0 na starcie zrobione. Tego typu. Widzisz? Myślałeś, że tak mi się wydaje, że chciałeś mnie wychujać, ale sam siebie wychujałeś. Boję się wody po prostu. No ale cóż, jak jesteś frajerem, to bądź frajerem do końca życia, aż do śmierci. Tylko pamiętaj o jednym, boję się wody. Bez rodziców to zginiesz, kurwa. Już giniesz. A nie będę co mówić dalej, jak nie będziesz miał swoich rodziców. Bo każdy umiera. Każdy z nas. Na starość. No i co? Zostaniesz jako frajer. Jedyny pieprzony frajer. Boję się wody. No widzisz. Chcesz być frajerem, czy normalnym człowiekiem? Ludzkim. Jak chcesz być frajerem, to bądź frajerem. Tylko nie przeszkadzaj innym. Bo to jest nudne. Tego typu. Co, za co się bijesz, że ja idę do przodu, a ty nie? Boję się wody? Bawi się jak wina do Drawska? A chcesz, żebym cię wpakował tam, gdzie powinieneś wylądować, albo w wariatkowie, albo za kratami? Boję się wody? Ale chyba tak bardzo tęsknię za tym. Tego typu. Za swoim kolegą boję się wody. Co? Chyba tak. Coś tęsknisz. Tego typu. Człowieku. Widzisz, boję się wody. To jest właśnie to, że jesteś człowiekiem odklejonym tego typu. Ja już nie mówię, że popierdolony, tylko odklejony jesteś. I to w chuj odklejony. Widzisz, boję się wody. Kogo chciałeś wychujać? Powiedz mi tak szczerze i otwarcie tego typu. Bo na razie mnie nie wychujałeś, tylko sam siebie wychujałeś i swoich kolegów tego typu. Boję się wody. No widzisz? Nie łykłem tego akurat. Inni może to łyknęli, ale nie ja. Bo ja myślę tu. Tego typu. Widzisz? Boję się wody. Frajer zostałeś. Tego typu. O publicznym frajerem. Ha.
Just a stranger.